Witam, z tej strony Jazgul, to są JazguloweGry i zaczynamy zabawę. Teraz będziemy talerzować pole związane po pszenicy. Weźmiemy sobie ciągnik, podjedziemy za ten. <clears throat> Proszę o zostawienie subika i lajka pod tym filmem, żeby nie przegapić następnych filmów, które się na moim kanale będą pojawiać. To jedziemy z robotą. Talerzowanie pola po pszenicy. Trochę czasu nie nagrywałem, przez to, że brak czasu nawet na grę, więc w tym momencie znaczy zrobimy krótkie obejście po moim gospodarstwie, które się trochę pozmieniało. Ale najpierw tutaj puścimy pracownika, żeby on sobie już pracował i ogarniał to pole. Dobra, schowajmy jeszcze tutaj naszego ładnego klasa, bo skończyliśmy wcześniej koszenie. W filmikach, które nie wiem dlaczego nie wyszły, bo tam się coś zadziało z grą. Bo też miałem to nagrane, coś nie było halo, więc trzeba teraz to naprawić. Mam wyłączone pory gry, pory roku, żeby móc siać i ogarniać te pola częściej niż jakie to jest porami roku, żeby nie było martwych miesięcy. Mam też włączoną super siłę, czy tam szybsze bieganie, żeby to było to fajniejsze do oglądania, a nie cały czas jedna rzecz do robienia. Dobra, to zrobimy takie małe obejście mojej farmy. Zostawmy tego na razie tutaj. Najpierw zobaczmy, jak tam pola. Pola się troszeczkę zmieniły. O, tutaj mamy takie duże jedno pole, to cały czas rośnie, dobra. To też jest w fazie rośnięcia, dobrze. Tu mamy tak, tu mamy sorgo całe pole do tego, żeby robić mąkę w młynie zbożowym. Tu mamy buraczki połączone z pasternakiem. To jest do naszych tutaj fabryk żywności konserwowych. Mam ich raz, dwa, trzy, cztery. Do tego mamy taki mały magazynek do tych. W tym momencie tutaj jest przewożone pasza dla krów, ponieważ jeżeli były tutaj buraki czy inne warzywa okopowe, to ta czwarta fabryka po prostu wariowała. W tym momencie są tutaj rzeczy, które ta fabryka nie widzi. Co jeszcze mamy? Tak jak mówiłem, mamy jeszcze nasz kochany młyn zbożowy. Proszę bardzo. Aha, będę musiał, widzę, że odebrać chyba mąkę powoli. No, do tego tutaj zasadziłem buraki cukrowe. Do tego tutaj mamy słonecznik. Resztę pola mamy słonecznika, dlatego że zaraz już wam pokażę, po co tutaj ten. No, jak mam mąkę, to już zacząłem się bawić z naszą kochaną tutaj piekarnią. Obok piekarni mamy kurki. Ładnie sobie żyją. Weźmy sobie już te pełne jajka. Włóżmy do piekarni, żeby nam ich nie zabrakło. Co tutaj jeszcze, czego brakuje? Aha, dobra, wszystko więcej jest, dobra. To dobrze wiedzieć. No, bo tutaj zostaje nam truskawki. Trochę tam cukru kupiłem i jeszcze mąki. A spróbujemy dać jedną paletę mąki. A wzięli, to może jeszcze coś im damy. O, na przykład truskawki. Jeszcze paletę mąki. Truskawek widzę, że jest full, to jeszcze spróbujemy jedną paletę mąki. No i może ten cukier, żeby tutaj nam nie przeszkadzał.
No, żeby tutaj było już to ogarnięte, a nie tak nawalone. Więc jeszcze damy tą paletę mąki. Tutaj poczekajmy, to sobie przesuńmy w prawo. I tutaj możemy wziąć jeszcze paletę mąki. Bo widać, że mąki idzie dużo. A tutaj truskawki zostawimy na później. Dobra, to tu mamy to. Tutaj mówiłem o kurkach, to już je otwórzmy i zobaczmy. Wszystko jest ok. Mają dużo pokarmu, więc idziemy dalej. Po kurkach mamy krówki. Tutaj też mleko jest, gnojóweczka jest, nie, pokarmu też mają dużo. Mamy ich na razie tylko 20. Niech się rozmnażają. <clears throat> Kurek na początku miałem 50, już mam 200, więc na spokojnie sobie poradzą. Dobra. Tutaj zrobiłem sobie taką właśnie dróżkę, gdzie po lewej stronie mam <clears throat> powiedzmy tutaj gospodarstwo. Zaczyna się od sklepu ładnie. Tutaj mam jeszcze o ule, o czym zapomniałem powiedzieć. Robi się miodek, niech się robi, się go potem sprzeda, będzie następna gotóweczka. No, o piekarni mówiłem, tutaj zamknijmy kurki, żeby nam nie powychodziły. No. Po kurkach są krówki, o tym też mówiłem. Tutaj mamy mieszalnik. On też sobie ładnie dobrze działa. <clears throat> Za to tutaj za górką mamy troszeczkę też fabryk. <clears throat> Mamy cukrownię, ale to dopiero początek. Tutaj mamy olejarnię, też ten. I tutaj mamy fabrykę przetwórnię ziemniaków, inaczej fabrykę chipsów. No, tutaj widzę, że trzeba to jeszcze poogarniać. Tu mamy dwie szklarnie, w których właśnie odkłada nam się słonecznik.
Słonecznik, ziemniaki, truskawki były. Teraz buraki cukrowe jeszcze zostawiam sobie, żeby były do cukrowni. No i tak się powoli tutaj dzieje. Wiata z beczką na wodę, <clears throat> żeby właśnie nawozić te nasze szklarnie. Do tego stary silos, w której jest trochę pszenicy i słonecznika do lejarni. Kombajnik. Dobra. Zaraz zobaczymy co jeszcze. Dobra. Jak tam sobie poradził nasz pracownik. Dobra, pracownik sobie dalej jedzie. No to ja jadę odwieźć resztę. A możliwe, żeby od razu to zawieziemy do młyna zbożowego, żeby to już się przerabiało na mąkę. Może jeszcze dopełnimy tutaj te nasze przetwórnie warzyw, żeby też były na pełno. Żeby też były na pełno. Z maszyn mówię, mam kilka traktorków, ale to jest taki tak naprawdę począteczek, bo jeszcze tutaj trzeba ogarnąć te większe. No teraz powiedzmy jestem też w tych większych, ale w nie największych, tak to określmy. Zobaczmy te nasze fabryki. Ja dokładniej mówię przy żywności konserwowej. A jeszcze bym ich nie napełniał, żeby były bardziej wyeksploatowane, wtedy będzie mi to łatwiej napełnić. To jest ciągnik, który mam od pierwszego, jako startowy, więc to on bardziej służy do takich prac tutaj siania, może nie siania, ale bardziej oprysków, bardziej nawożenia, wapnowania czy czegokolwiek. Jest też fajny, bo jest mały, jak chodzi o sadzenie warzyw okopowych, to To jest też zwrotny, że naprawimy sobie naszego ciągniczka, jednego z wielu. Do tego jeszcze możemy go umyć i odstawić na swoje miejsce. No myślę, że jak umyję ciągnik i odstawię go na swoje miejsce i zarazem wapniareczkę, to w tym momencie skończymy ten odcinek. No. Myślę, że w przyszłym odcinku zrobimy sobie tutaj opcję związaną z ścinaniem słonecznika. Czy może najpierw zaczniemy od warzyw okopowych, bo powinny być wcześniej. Ja się żegnam. Jeszcze raz proszę o suba, łapkę w górę. Mam nadzieję, że dotrwaliście do końca. A my się usłyszymy w następnym odcinku. Na razie.